Gram w takich korkach, są to Under Armoury, ale nie jestem pewna, co to jest za model. Napisane jest, że mikro. A dlaczego je wybrałam? Wybrałam je dlatego, że po pierwsze mają korek, który jest na samym czubku. Nie ma takich korków w butach do piłki nożnej. A po drugie są wąskie i dobrze trzymają stopę. Taki jest mój wybór.
Czy to są korki do futbolu amerykańskiego?
Tak, to są korki do futbolu amerykańskiego. Ale testowałam wcześniej New Balance'y z troszkę wyższym tutaj krańcem i były gorsze. Przede wszystkim dlatego, że odpadła mi podeszwa, ale też nie trzymają mi tak dobrze stopy jak te.
To są korki Nike'a Alpha Strike'i. Dostałam je na swoje 18. urodziny od mojej drużyny Grandmaster Flash, stąd właśnie kolor sznurówek, których do dzisiaj nie zmieniłam. I bardzo dobrze mi się w nich gra, ponieważ jest właśnie ten też dodatkowy korek, mają dobry układ korków, jak widać. I dobrze trzymają stopę. I oddychają. I to mi się w nich bardzo podoba. I polecam je każdemu.
Sobie.
Mam. Ja gram w Nike'ach Alpha i wybrałam te buty ze względu na wysoki stan na kostce. Unikam kontuzji dzięki temu, bo stabilizują mi kostkę. Lubię też je ze względu na to, że podeszwa jest bardzo sztywna i dzięki zapewnia mi szybki start. No i oczywiście chodzi też o układ korków, który trzyma mnie przy ziemi i przy mocnych katach bardzo mnie wspierają. <laughs> Wiesz? Oczywiście te buty też bardzo pasują mi do stroju reprezentacji.